Jeśli tutaj jesteś, to znaczy, że prawdopodobnie masz zamiar lub już tworzysz content na YouTubie. Nagranie materiału to pierwszy i najważniejszy etap produkcji, ponieważ to głównie od niego zależy jakość naszych filmów, a co za tym idzie oglądalność. Ja do nagrywania pulpitu i gier używam programu Mirillis Action. Niestety jest on płatny i aktualnie kosztuje 60 zł dla celów domowych oraz 100 zł dla celów komercyjnych. W zamian jednak dostajemy banalny w użyciu i niezawodny program, który nagrywa materiały świetnej jakości, a zarazem posiadający mały rozmiar. Jest to dość ważne, ponieważ potem będziemy enkodować nasz film do kodeku odpowiedniego dla YouTube, dlatego dobrze, by tak zwana surówka była jak najmniej skompresowana i zmodyfikowana. Warto w tym miejscu wspomnieć, jak właściwie filmy są przechowywane. Otóż mam tutaj nagranie z aparatu, Mirillis Action oraz Frapsa. Mają one różne rozszerzenia, AVI oraz MOV. Wskazuje to, jaki kontener został użyty. Kontener jest to sposób, w jaki ścieżki audio i wideo są zapisane. Nie ma on żadnego znaczenia co do jakości. Warto jednak pamiętać, że niektóre urządzenia mają problemy z niektórymi kontenerami. Chyba najpopularniejszym i zalecanym przez YouTube jest kontener MP4 i to właśnie jego będziemy używać podczas eksportowania naszego zmontowanego materiału. Oprócz kontenera różnią się one również rozmiarem. Jak widać, nagranie z Action zajmuje jedynie 131 MB przy 39 sekundach, co daje 3,5 MB na sekundę materiału. W przypadku kamery jest to 4,6 MB na sekundę, zaś Fraps zapisuje aż 40 MB na sekundę. Przyczyna jest bardzo prosta, wystarczy sprawdzić, co poszczególne pliki zawierają. Możemy to zobaczyć w programie VLC. W pliku Mirillisa znajdziemy dwa strumienie, jeden z dźwiękiem oraz drugi z obrazem, który został zakodowany autorskim kodekiem. To właśnie dzięki niemu zawdzięczamy tak niski rozmiar, a zarazem wysoką jakość. Gdy spojrzymy na film nagrany aparatem, zobaczymy, że po pierwsze ma dwa razy większą rozdzielczość, to znacznie zwiększa rozmiar, a po drugie został zakodowany kodekiem H264, czyli innym niż w przypadku Mirillisa. Fraps natomiast zapisuje materiały również własnym kodekiem i warto tutaj zaznaczyć, że jest to kodek bezstratny, to znaczy, że nie uświadczymy żadnego spadku jakości, jednak film ma wtedy ogromne rozmiary. Najważniejszymi parametrami strumieni wideo jest oczywiście kodek, rozdzielczość, liczba klatek na sekundę oraz w przypadku kodeków stratnych, a takim jest H264, bitrate. Określa on ilość danych na jedną sekundę filmu. Im mniejszy bitrate ustawimy, tym większa będzie kompresja i zarazem gorsza jakość. YouTube zaleca 5 megabitów na sekundę dla filmów 720p oraz 8 megabitów na sekundę dla 1080p. Warto nadmienić, że w niektórych programach możemy ustawić bitrate procentowo bądź słownie, np. wysoka jakość lub niska jakość. Zwykle oznacza to użycie zmiennego bitrate'u, czyli będzie on automatycznie malał, gdy scena jest statyczna i na obrazie niewiele się zmienia, oraz rósł przy scenach dynamicznych. Podczas eksportowania w Adobe Premiere Pro możemy wybrać target bitrate, czyli jaki ma być utrzymywany minimalnie, oraz maximum bitrate, czyli do jakiej wartości może wzrosnąć, gdy sytuacja tego wymaga. Reasumując, pliki wideo to tak naprawdę kontenery, w których przechowywane są strumienie. Strumień jest to ścieżka wideo lub audio zakodowana odpowiednim kodekiem. Podczas montażu i eksportowania program będzie musiał zdekodować wszystkie strumienie, zmontować je oraz zakodować z powrotem już kodekiem, który wybierzemy. W przypadku YouTube'a jest to kontener MP4, kodek audio AAC oraz wideo H264. Zajmiemy się tym już w następnym odcinku, A tymczasem dzięki za obejrzenie oraz zapraszam do komentowania, subskrybowania oraz oceniania.